Zapraszam na szklankę dobrej rozmowy. Odwiedziłem niedawno mojego kolegę rocznikowego, księdza Łukasza. Pracuje w decyzji brneńskiej. Zjedzamy późnym wieczorem, bo dość późno tam przyjechałem, piękną parafię, piękne zabytkowe miasteczko, między innymi wspaniały kościół, zbyt wystawny jak na tak małe miasto zbudowany przez księcia Liechtensteina. Wędrujemy uliczkami, zabytkowe kamienice i nagle ksiądz Łukasz się zatrzymuje i mówi: "A teraz pokażę coś ciekawego". Wyciąga kartę, widzimy duży hipermarket. W środku jest pusto, świeci się światło. Podchodzi do drzwi, jest specjalny czujnik, przykłada kartę, drzwi się otwierają. Wchodzimy do sklepu. Nie ma nikogo, ani jednego klienta, ani jednego pracownika. Zatrzymałem się przy półce z budyniami, ponieważ jestem amatorem budyniów, a smaki w Czechach są o wiele bogatsze. To spektrum jest o wiele większe niż w Polsce. Widocznie Czesi jeszcze bardziej lubią budynie niż my. Więc wziąłem sobie parę paczek budyniu, idziemy do kasy, płacimy kartą, wychodzimy ze sklepu, zamykamy drzwi bez ani jednego pracownika. I mówi Łukasz, u nas w Czechach takie sklepy są czynne 24 godziny na dobę w każdej większej miejscowości. Moi kochani, i taka myśl. Ktoś ma potrzebę, żeby sobie coś kupić wieczorem, w nocy, idzie do sklepu. A co z potrzebami duchowymi? Vincent Van Gogh zginął w wieku 37 lat. Niesamowity artysta. Znany nie tylko ze swoich słoneczników. Popełnił samobójstwo. Postrzelił się. Zmarł dopiero parę dni później, bo w sposób nieudolny wycelował do siebie. Natomiast wcześniej napisał setki listów. I wielu z tych listów pisze o nocach, o nocach, które były dla niego męczarnią. Pomimo, że z zakładu dla osób chorych psychicznie yy, widział piękne niebo i odzwierciedlił je na swoim obrazie gwiaździste niebo gwiaździsta noc. Jednak noce nie były dla niego rozwieżdżone, były dla niego koszmarem. Bardzo często pisze w tych listach, każda noc jest dla mnie za długa. Albo w nocy ogarnia mnie strach, którego nie potrafię wytłumaczyć. Czuję się, jak gdyby wszyscy mnie opuścili, a ja zostaję sam na sam z ciemnością. I to się w końcu skończyło desperacką decyzją. Moi kochani, ojciec Lo feudo, Należący do zgromadzenia misjonarzy Najświętszej Eucharystii, który głosi kazania na całym świecie, opowiedział takie zdarzenie, o którym słyszał we Włoszech. Otóż pewna kobieta miała w pracy bardzo trudną sytuację. Doszły do tego jeszcze inne okoliczności, które sprawiły, że postanowiła zrobić sobie coś złego. Wyszła z domu między drugą a trzecią w nocy. I szła na skraj miasta, na peryferia, gdzie jest skała, z której miała zeskoczyć. Znalazła się na rozwidleniu dwóch dróg. Jedna z dróg prowadziła w prawo, właśnie w kierunku tej skały, gdzie zamierzała zakończyć swoje życie, a druga w lewo. I patrząc w lewo, widzi jakieś światełko. Postanowiła sprawdzić, co to jest. Okazało się, że drzwi były uchylone, weszła, a to była kaplica wieczystej Adoracji Najświętszego Sakramentu. I w tej kaplicy uklękła. Zaczęła strasznie płakać. Był tam akurat ksiądz proboszcz, który również przeszedł na modlitwę. Zaczął z nią rozmawiać. I wtedy na zakończenie tej długiej rozmowy ona mówi: "Zrozumiałam, ile dobra jest w moim życiu, ja to chciałam wszystko stracić". Skręciła w dobrą uliczkę. To nie była ślepa ulica, to była ulica zakończona kabicą pieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu. I moi kochani, dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi o wdowie, która przychodziła do sędziego, który się z ludźmi nie liczył i Boga się nie bał. I ze względu na jej natręstwo, bo dzień i noc przychodziła, w końcu jej dał to, o co prosiła i stanął w jej obronie. I Jezus mówi, jeżeli wy, ludzie, którzy są zili, obarczeni słabościami, ulegają takiemu natręstwu, to ile bardziej Bóg, który was kocha. Kiedy będziecie do Niego przychodzić dzień i noc, was wysłucha. Ale moi kochani, zauważmy dzień i w noc. I to się tak bardzo kojarzy z tą adoracją w dzień i w nocy. Adoracją Najświętszego Sakramentu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jestem zafascynowany takim nowym dziełem, które się rozwija w Polsce. Dziełem wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu. Na czym polega ta inicjatywa? Otóż musi być w parafii, 168 osób, bo tyle godzin liczy tydzień. I taka osoba raz w tygodniu jest strażnikiem Najświętszej Eucharystii, po to, żeby jej bracia i siostry mieli okazję adorować, kiedy tylko chcą. I moi kochani, taki Wangok XXI wieku, który w nocy wstaje i nagle wszystkie te myśli czarne na niego się zwalają. Ilu z nas narzeka, że ma nieprzespane noce nie z powodu ciężko dań, ale z powodu problemów, które się nawarstwiają. Ubieram szybko płaszczyk, idę się pomodlić. Mogę to zrobić w domu, ale mogę też iść do kaplicy Najświętszego Sakramentu. I taki instynkt, moi kochani, który każe nam zamiast myśleć o czymś złym, sięgnąć po modlitwę. To jest wspaniałe dzieło, ta wieczysta adoracja. I moi kochani, tam się dzieją cuda. Otóż w Polsce miała miejsce taka sytuacja, bo wiadomo, że każdy z nich podejmuje się, będę strzegł Najświętszego Sakramentu przez godzinę, wtedy inni, inni tam przychodzą, mogą się modlić, a jestem tym pewnym, który tam będzie, żeby na święty sakrament nie był sam. Ale ktoś ma wyjazd, sanatorium, szpital, i wtedy są cztery możliwości, a jedna z nich to prosić kogoś o zastępstwo. Ta osoba, którą proszę o zastępstwo, nie musi być wierząca. To musi być ktoś, kogo znam i wiem, że jest odpowiedzialny. I moi kochani, pani z Poznania. Miała wyjazd do sanatorium na trzy tygodnie i prosi o zastępstwo swojego kuzyna. Kuzyn wyśmiał ją, bo był niewierzący. I mówi: Co ty chcesz? Czego ty ode mnie oczekujesz? Że ja mam tam godzinę ślęczeć i patrzeć w jakiś biały krążek, daj spokój. I wtedy zrobiło się bardzo przykro, a on lubiał swoją kuzynkę. I mówi: Dobra, dobra, pójdę. Pójdę, zrobię to dla ciebie. Kuzynka po trzech tygodniach wraca z sanatorium. I ten kuzyn mówi: Słuchaj, nie wiem, co się stało. Nie wiem, kto tam był. Spłynęło na mnie coś takiego, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Jakiś taki dziwny pokój, którego nigdy w życiu wcześniej nie doznałem. Nie wiem, co się ze mną stało. W każdym razie, tej godziny już nie masz. Ja będę chodził na tą godzinę. Ty sobie możesz znaleźć inną. Moi kochani, niesamowita rzecz. Ci, którzy prowadzą duszpasterstwo młodzieży, ale nie tylko oazowej czy lektorów, ministrantów, ale przygotowują młodzież do chociażby sakramentu bierzmowania, mówią: Mamy dziwny czas, dzieje się coś dziwnego, bo kiedy proponujemy młodzieży adorację, młodzież na początku nie, nie chce, nie wie, ma taką rezerwę do tego. Ale wyobraźcie sobie, że potem mówią, że księdza, my znowu chcemy iść na adorację. I to młodzież wcale nieprzygotowana, wcale nie mająca wcześniej doświadczenia adoracji. Więc jest jakiś renesans adoracji Najświętszego Sakramentu. Pan Bóg daje nam znak. Ten ojciec, który w Polsce apostołuje jako apostoł właśnie tej wieczystej adoracji, ojciec Lofeudo, powiedział, że to ma też wymiar społeczny. Miasto Triest we Włoszech do 2005 roku było miastem o najwyższym procencie samobójstw. Kiedy otwarto tam kaplicę wieczystej adoracji, ta ilość udanych i nieudanych prób samobójczych definitywnie zmalała. A więc zobaczcie, co się dzieje. Jak bardzo człowiek potrzebuje modlitwy. Jak bardzo potrzebuje, żeby dzień i w noc prosić Pana Boga i do Niego przychodzić. Widziałem kiedyś w internecie takiego ciekawego shorta. Spotyka się dwóch chłopców. Jeden mówi do drugiego: Słuchaj, a gdybyś miał możliwość porozmawiać przez pół godziny z Panem Jezusem, o czym byś z nim rozmawiał? A ten drugi mu odpowiada: Stary, przecież ja zawsze i wszędzie mogę z nim rozmawiać. Moi drodzy, jeden z księży proboszczów w Polsce yy, ma w swojej parafii taką wieczystą adorację, gdzie ludzie mogą przychodzić dzień i w noc. I miała miejsce taka sytuacja, że. Mama prosiła o zastępstwo swoją 16-letnią córkę. Ta córka chętnie poszła na dorację, raz, drugi, trzeci. Potem są odwiedziny dusz w tym domu, czyli kolenda. A tam w tej decyzji jest taki zwyczaj, że na kolendzie każdy ma mieć przygotowany egzemplarz Biblii, i ksiądz otwiera na chybił trafił i czyta, rozważa razem zebranymi fragment. Pisma Świętego. I ten proboszcz bierze do ręki Biblię i widzi, że ta Biblia jest niesamowicie zużyta. Są pozakładane zakładki, jakieś te przylepce kolorowe, że w tym miejscu jest zaznaczony jakiś fragment. Są podkreślenia, są jakieś obwódki, ramki. Co to jest? Kto tak tej Biblii używa? Czy tu jest jakiś student pisma Świętego? Nie, to ja, mówi ta córka. Bo jak kiedy często chodzę za mamę. Zastępuję ją na adoracji, to sobie po prostu czytam Biblię i tak ją pokochałam na tej adoracji, że po prostu nie mogę się z nią rozstać. Widzimy owoce wytrwałej modlitwy. To, że Jezus mówi o człowieku, który przychodzi i dzień i w nocy spotyka się z Bogiem, to nie chodzi o to, że traktuje Pana Boga jak piorunochron czy jakąś linę ratunkową od potrzeby, ale przychodzi dzień i w nocy to stale trwać w relacji z Bogiem. Jeśli w naszym mieście nie ma kaplicy wieczystej adoracji, to tym miejscem może być mój kącik przy łóżku, zaciszę domu, gdzie w nocy, kiedy nieraz zaatakują mnie może smutki, lęki, od razu mam instynkt przyjść do Pana Jezusa. Ale może warto w swojej parafii zastanowić się nad tym, czy gdzieś tam nie doprowadzić do powstania takiej Kaplicy wieczystej adoracji. Wszystkie informacje możemy znaleźć na stronie internetowej Adoremus Te Christe. Moi kochani, no ktoś powie, ale ja nie czuję adoracji. Ja czuję, że mnie to nie pociąga. To jest tak jak z opowiadaniem treści filmu. Jeśli ktoś nie przeżył adoracji Najświętszego sakramentu, to nie wie czym ona jest, bo nie ma tego doświadczenia. Moi kochani, czy lubicie, jak ktoś wam opowiada film? Którego nie widzieliście, to jest koszmar. Ktoś wraca z kina, czy widział w telewizji jakiś dobry film i mówi: Słuchaj, no niesamowita rzecz, on tam wpada, mówi jej to, ona wyciąga talerz, rzuca, ten strzela, tu się otwierają drzwi, lampa, po pół minucie nie wiesz o czym jest mowa, a musisz dalej słuchać. Po prostu ta osoba tego doświadczyła, jest zachwycona filmem. Mówi: Takiego filmu nie widziałam, ma przeżycia, ma emocje. A ty nie dość, że nie, po, nie możesz się połapać w tej treści, bo filmu nie da się opowiedzieć, to jeszcze tego nie przeżyłeś i czekasz, kiedy skończy. Dopiero wtedy, jak sam coś przeżyjesz, sam doświadczysz, jaki był ten film, bo go oglądnąłeś, bo udzieliły ci się te emocje, zrozumiesz tę osobę i, po, i potem do niej zadzwonisz, że powiesz: No, wiem, o czym mówiłaś, rzeczywiście, film był dobry. Moi kochani. Jeżeli z filmem, głupim filmem tak jest, to co dopiero z modlitwą, z doświadczeniem modlitwy, z doświadczeniem Boga. Jeśli nie spróbujesz, nie będziesz wiedział. A jak spróbujesz, to już nigdy nie będziesz chciał przestać. Mówię, powiem, mówię to z własnego doświadczenia. Carlo Careto, należący do małych braci Jezusa, Karola de Foucault, na pustyni adorował na święty sakrament. I mówi, że początek adoracji, kiedy w to wchodził, był straszny. Po prostu były to chwile męczarni. Jeszcze ten upał pustynny mu doskwierał, Susza, pełno tego piachu, gdzieś tam w ustach, ale po godzinie, po dwóch, nagle wszystkie zmysły się uciszały. Zapominał o upale, o suchości. Otwierała się jakaś inna przestrzeń. I już nie mógł przestać. Jak zaczniesz, nie będziesz mógł skończyć. O tym wszystkim, o czym teraz mówię, rozmawiałem z panem Tomaszem Smykiem który jest takim wielkim apostołem wieczystej adoracji w Polsce. I on mówi, księdza, ksiądz mówi o tym sklepie w Czechach. Ja miałem podobne doświadczenie z apteką. Byłem w takim miasteczku, gdzie powinna działać apteka. Potrzebowałem leku. Nie było apteki z nocnym dyżurem. I musiałem 40 kilometrów w nocy przejechać, żeby kupić ten lek. Jakże inaczej było, gdybym mógł ten lek kupić na miejscu. I właśnie to doświadczenie, że. Bóg jest obecny tu i teraz. A jeśli będzie kaplica wieczystej adoracji, będę mógł jego obecność przeżywać także i w najświętszym sakramencie, pod postacią chleba, no to jest zupełnie inna perspektywa dla mojego życia duchowego. Moi kochani, w naszej decyzji, 12 km stąd, w parafii wspomożenia wiernych w Czowicach Dziedzicach, ksiądz proboszcz i Dziekan Jerzy Ryłko. Przygotowuje taką kaplicę wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu. Przygotowuje fizycznie, proszę zobaczyć na zdjęcia, miejsce odpowiednie jest, już znalezione. I ma ponad 48% z tych 168 osób. Czyli brakuje jeszcze około 80. Jeśli ktoś poczuje takie powołanie, żeby godzinę w tygodniu adorować Pana Jezusa. Być strażnikiem Eucharystii w tamtej parafii, to serdecznie do tego zachęcam. To są osoby z Czechowic, Dziedzic i z okolic. Niekoniecznie musi to być ktoś z tej parafii. I pamiętajcie, że nie trzeba bać się tego, że czasami nie dam rady, że się do tego zobowiążę, a potem nie będę potrafić, bo jak mówiłem, błogosławione są zastępstwa. To, że kuzyn zastąpił kuzynkę i już nigdy nie chce przestać adorować. To, że córka zastępuje mamę i stała się miłośnikiem, jest rozkochana w Biblii dzięki temu. I proboszcz tej parafii, tej dziewczyny mówi tak. Gdybym był mamą albo teściową, to bym cały czas kogoś prosił o zastępstwo. Ty operatywności Królestwa Bożego, bo to są święte zastępstwa. Moi kochani, dzień i w nocy należymy do Boga. I nasza relacja z nim nie może ograniczać się tylko do jakiegoś czasu wydzielonego. W dzień i w noc jest okazja, żeby kontaktować się, żeby się łączyć się z Jezusem. Moi kochani, popatrzcie jeszcze raz na ten obraz Van Gogh'a. Gwiaździste niebo. Zginął tragicznie, miał 37 lat. Ile takich pięknych obrazów mógłby namalować? Popatrzcie na tą włoskę, która stanęła na rozstaju dróg. Na prawo była skała, z której chciała zeskoczyć. Na szczęście poszła w drugą stronę i przyciągnęło ją światełko kaplicy wieczystej adoracji. Niech to Boże światło nieustannie pociąga nasze serca i umysły. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. A w gronie naszych wspierających na Patronajcie witamy pana Adama i panią Beatę. Zachęcam Was do dołączenia do grona patronów. Dzięki Wam docieramy do nowych widzów. Dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierają. Książka z kazaniami na rok A jest w druku. Dziękujemy za wszystkie formy bycia z nami: na patronite, na bajkofi, na YouTubie, gdzie naciskamy ten przycisk wspieram. Za to wszystko, za to, że jesteście z nami, bardzo, bardzo Wam dziękujemy.